Tak jak dzisiaj korzystamy z kalendarza, z Outlooka, z Teamsów, niedługo być może będziemy korzystać z narzędzi sztucznej inteligencji. I to, czy będziemy chcieli z nich korzystać i umieli, może zaważyć na naszej zawodowej przyszłości. Zainteresowałam się sztuczną inteligencją zupełnie przypadkowo. Na jednym z takich szkoleń doskonalenia zawodowego, jeden z krótkich paneli był poświęcony sztucznej inteligencji. No i tam pokazali nam właśnie czata, wykreowaliśmy obrazek, zobaczyliśmy parę fake newsów, ale ja sobie wtedy pomyślałam, że na tych obrazkach to to się raczej nie skończy i warto się temu przyjrzeć bliżej. No, zaczęłam szukać różnych narzędzi, żeby się pobawić, informacji, co to jest ta sztuczna inteligencja, no i pojawiły się reklamy różnych kursów, między innymi właśnie kurs Elefanta. Dostałam też zaproszenie na takie spotkanie, na którym był omówiony program, co tam będzie poruszane, ale to, co najbardziej mnie zachęciło, to właśnie to, że zaproszone zostały osoby również spoza branży technicznej, spoza branży I T. I tak właśnie znalazłam się na kursie. Podoba mi się bardzo dużo rzeczy, ale to, co szczególnie mi się podoba jako osobie, która zupełnie nie jest związana z branżą I T ani z branżą techniczną, to to, że terminologia i procesy techniczne zostały wytłumaczone w sposób bardzo jasny, klarowny. Zostały użyte świetne przykłady, świetne metafory, które na pewno zostaną z nami na dłużej. Kurs poleciłabym absolutnie każdemu, kto jest po prostu czynny zawodowo. Nieważne, czy jest to mała firma, czy wielka korporacja, czy własny biznes. Ktoś sobie myśli, że ho, ho, daleka przyszłość, zanim to wszystko do nas tutaj przyjdzie, to warto przyjść na kurs i dowiedzieć się, gdzie każdego dnia możemy spotkać sztuczną inteligencję. Na pewno wcześniej czy później te narzędzia w mojej firmie się pojawią, dlatego już teraz próbuję się z nimi zaznajomić, trochę nauczyć z nimi rozmawiać, tak żeby po prostu być na to gotową. Każdego dnia tak trochę po trochę sztuczna inteligencja, różne narzędzia stają się moim konsultantem, doradcą, na przykład przy redagowaniu tekstów czy propozycji wizualizacji raportów, ale na razie tak, jest to głównie takie odkrywanie tego, co te narzędzia mogą robić. Uwielbiam podróżować, zwiedzać, poznawać nowe miejsca, zwłaszcza od kuchni. Ostatnio próbuję złapać balans między no, typowo siedzącym trybem życia, no i dużą frajdę sprawia mi pływanie. A jak nie pływam i nie podróżuję, to bardzo, bardzo lubię słuchać podcastów o tematyce popularno-naukowej. Nazywam się Adriana Górna, pracuję jako project manager w firmie konsultingowej, która zajmuje się zarządzaniem kapitałem ludzkim w organizacjach.